Rediger zniża lot. Za chwilę dotknie tafli jeziora. Pływaki w ślizgu. I zatrzymał się. Zauważmy, że pływaki są bardzo z przodu samolotu. Jest tak dlatego, że największą masą, oprócz pilota, jest silnik, który umieszczony jest z przodu maszyny. A w samolocie właściwe położenie środka masy jest bardzo istotne dla jego poprawnych własności pilotażowych. No i teraz pomału, chciałoby się powiedzieć, kołuje. Przemieszcza się w naszą stronę. Za chwilę będą go Państwo mogli obejrzeć z bliska. Przy okazji Mazury Airshow próbujemy Państwu pokazać lotnictwo od kuchni. Dlatego właśnie nagłaśniamy rozmowy.
Rediger, kiedy przyleciał do nas, zdumiał się tym, że w zasadzie może to robić wszędzie
Mechanicznych i teraz zobaczymy, po jakim dystansie pływaki wyjdą z wody, pójdą w ślizg, wtedy samolot zdecydowanie przyspieszy. O właśnie. No i liczymy mu metry do oderwania.